Cześć! Co łączy znajdujące się w Ogrodzie Saskim fontannę i tajemniczy budynek przypominający świątynię? Odpowiedź brzmi: autor Henryk Marconi i data 16 czerwca 1855 roku i związane z tym wydarzenie uruchomienia wodociągu. Kilkadziesiąt lat przed uruchomieniem stacji filtrów swoją działalność rozpoczął system wodociągowy zaprojektowany przez włoskiego architekta Henryka Marconiego. Miał on za zadanie przede wszystkim zaopatrzenie lewobrzeżnej części Warszawy w partiach górnego miasta, które borykało się z trudnościami dostępu do czystej wody. Zainspirowany rozwiązaniami lindleyowskimi na zachodzie, Marconi postanowił zastosować system filtracji wody wiślanej. Centrum układu znajdowało się u zbiegu ulic Dobrej i Karowej, gdzie ulokowano osadniki gromadzące wodę zaczerpniętą z Wisły, otwarte filtry piaskowe oraz pompy parowe, które doprowadzały już oczyszczoną wodę do zbiornika ulokowanego w Ogrodzie Saskim. Wodozbiór ten do dzisiaj zachował swój oryginalny, klasycystyczny wygląd budynku z kolumnadą, wzorowanym na świątyni bogini rzymskiej Westy w Tivoli. Była to pierwsza swego rodzaju wieża ciśnień w Warszawie. Wodę dystrybuowano do około 1/4 kamienic lewobrzeżnej Warszawy, istniejących wciąż miejskich wodotrysków oraz do czterech fontan, w tym do jednej znajdującej się za mną, którą uruchomiono dla zwieńczenia całego projektu. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcam Was do zostawienia lajka oraz do subskrybowania kanału. Do zobaczenia. Cześć!